Sporo się pojawiło ostatnio w polskim internecie filmów namawiających do zakupu nieruchomości w Azji Południowo-Wschodniej. Niektórzy namawiający liczą nawet zyski z inwestycji na Phuket nie tylko przed sprzedażą nieruchomości, ale nawet przed ukończeniem jej budowy. Słowem, niemal raj. Czy to Kambodża, czy Tajlandia, wydaje się, że palmy i słońce mają przekonać polskich nabywców do zainwestowania w tej części świata. Nie mowa już o tak kuriozalnych argumentach niektórych agentów, jak szukanie wolności w autorytarnym kraju, jakim jest Kambodża, lub zapewnienia o legalności rozwiązań prawnych w Tajlandii, gdzie obcokrajowcy ziemi kupić nie mogą. Każdy, kto był kiedykolwiek w tej części świata, pomyślał o zakupie kawałka tego miejsca dla siebie. A jeżeli przybywasz z bogatego zachodu, to jesteś dla deweloperów klientem idealnym. Jesteś optymistą, kierujesz się emocjami, a gdy porównujesz tamten, tamtejsze ceny z zachodnimi, myślisz sobie, wow, to musi być świetna okazja. Nie zamierzam cię straszyć, ale chcę pokazać kilka ostrzegawczych sygnałów, na które musisz zwrócić uwagę, pochodząc z zupełnie innej planety niż Azja. Załóżmy, że mówimy tylko o kupnie mieszkań, a nie ziemi i domów. Mieszkania obcokrajowcy w krajach regionu mogą kupować i posiadać legalnie, ale co dalej? Pośrednicy i deweloperzy nie informują, bo często też i nie chcą, o wielu pułapkach i ryzykach dla kupujących. Pierwszą rzeczą, na którą musisz uważać, co widać zwłaszcza na Instagramie i YouTubie, jest sposób, w jaki deweloperzy i marketerzy sprzedają swoje inwestycje. Oni nie sprzedają ci metrów kwadratowych czy proporcji pomieszczeń. Oni sprzedają fantazję o idealnym życiu. Na wizualizacjach lub filmach widzisz piękny budynek, a w twoim przyszłym pokoju luksusowo ubraną kobietę patrzącą na panoramę miasta. Do tego basen typu Infinity, który <laughs> wygląda niesamowicie i zawsze jest pusty, co przyznacie jest dość niezwykłe w potężnych blokowiskach. Sterylnie czysta siłownia, zero korków i idealne słońce. To wszystko ma grać na twoich emocjach, ale czego ci nie pokażą? No, na przykład sąsiedniego budynku, który jest w ruinie i na który będziesz musiał patrzeć codziennie. Hałasu z baru karaoke na dole, który o trzeciej nad ranem dobija się do twoich okien. Faktu, że połowa budynku jest wciąż w stanie surowym i jest spora szansa, że długo jeszcze tak pozostanie. To akurat triki, które znamy również z polskiego podwórka. Może oprócz basenów Infinity i barów karaoke. Kolejna pułapka to dosłownie fasadowość obietnic deweloperów kontra rzeczywistość. Wiele z tych budynków jest sprzedawanych na długo przed ukończeniem. Często bywa tak, że elewacja wygląda idealnie, ale gdy wejdziesz do środka, czeka cię szok. W nowym budynku w Phnom Penh widziałem windy wyłożone kartonem z taśmą na drzwiach i niedokończonymi ścianami. Wszystko było pokrzywione, mimo że budynek reklamowano jako luksusowy. Te inwestycje często przypominają plan filmowy, świetne pod odpowiednim kątem do zdjęcia, ale kompletnie niefunkcjonalne w rzeczywistości. W Manili na przykład większość inwestycji sprzedawanych jest często na etapie dziury w ziemi, a do przekonania kupującego mają służyć makiety mieszkań w rozmiarach jeden do jednego.
Oczywiście wyposażone w wysokim standardzie i z przyklejonym do teoretycznego okna wymarzonym widokiem. No cóż, wizualizacje są zawsze piękne. Ale największą pułapką jest cena. To może być bolesne, ale jest prawdziwe. Wiele nowych inwestycji jest targetowanych wyłącznie pod obcokrajowców i odpowiednio wycenianych. Cena, którą widzisz na YouTubie lub Facebooku, to często tak zwana cena dla obcego. Lokalni mieszkańcy nigdy by tyle nie zapłacili. To wolny rynek, więc deweloperzy mogą żądać, ile chcą, ale musisz mieć świadomość, że przepłacasz już na starcie. Często stosuje się też sztuczki, pokazują ci piękne mieszkanie, a w ostatniej chwili mówią: przepraszamy, to już sprzedane, ale mamy dla pana to drugie, oczywiście gorsze. Nie wszyscy deweloperzy są źli, ale fakt, że nie jesteś ekspertem na tym rynku, czyni cię łatwym celem. Pamiętaj, lokalsi negocjują twardo. My, obcokrajowcy, często boimy się targować, myśląc, że i tak jest taniej niż w domu. A deweloperzy to wiedzą. Następną pułapką, jaką widzę, jest tak zwana gwarancja zwrotu, często na poziomie sześć do ośmiu procent rocznie. Reklamują to jako dochód pasywny i są to kwoty kuszące, bo wysokie w przypadku nieruchomości. Ale zadaj sobie jedno pytanie, jeśli ten zysk byłby tak pewny i wysoki, to dlaczego deweloper musi go tak agresywnie reklamować? Gdyby to była kura znosząca złote jaja, lokalni inwestorzy już dawno wykupiliby wszystko. Problem polega na tym, że nikt nie jest w stanie zagwarantować popytu na wynajem w przyszłości. Jeśli budynek stoi pusty, z czego wypłacą ci te osiem procent? To często po prostu sprytny marketing, a kwota tej gwarancji jest już wcześniej doliczona do zawyżonej, zawyżonej ceny twojego mieszkania. Azja kocha budować i jest to fascynujące. W tej części świata miasta rosną w oczach, ale tempo wzrostu nie zawsze idzie w parze z jakością inwestycji. W wielu miastach mamy do czynienia z ogromną nadpodażą. Obłożenie budynków bywa drastycznie niskie, czasem na poziomie trzydziestu procent. Widzę mnóstwo apartamentów z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, które wiszą na portalach od dwóch lat i nikt ich nie chce kupić ani wynająć. Ta sama sytuacja jest we wszystkich stolicach państw regionu. Deweloperzy często nie zarabiają na zarządzaniu budynkiem, ale na samej sprzedaży. Budują jak najwięcej, sprzedają marzenie, a gdy oddają klucze, przestają się interesować tym, co dzieje się dalej. Na tym polega ich model biznesowy. Kolejną kwestią, którą należy zrozumieć, jest natura własności. We wszystkich krajach regionu obcokrajowcy nie mogą posiadać ziemi na własność, choć Kambodża oferuje rozwiązania o nazwie Trust. Mieszkania są jedyną formą nieruchomości dostępną dla cudzoziemców na własność pełną, ale nawet tutaj obowiązują ścisłe limity. Zgodnie z tajskim, filipińskim, wietnamskim prawem obcokrajowcy mogą posiadać nie więcej niż czterdzieści dziewięć procent całkowitej powierzchni mieszkalnej w danym budynku. W Kambodży limit ten wynosi siedemdziesiąt procent.
Limit ten jest wyliczany dla całego obiektu, a nie dla poszczególnych lokali. Jest to kluczowe, ponieważ wielu nabywców wierzy, że skoro kupują jednostkę z puli dla obcokrajowców, zawsze będą mogli ją sprzedać innemu cudzoziemcowi. W Malezji nie ma takiego limitu, ale są ograniczenia dolnej wartości mieszkań dla cudzoziemców. W praktyce odpowiedni urząd weryfikuje strukturę własności przy każdym transferze. Jeśli w momencie sprzedaży limit czterdziestu dziewięciu procent dla obcokrajowców jest już wyczerpany, transakcja może zostać zablokowana, nawet jeśli wcześniej lokal należał do cudzoziemca. W takim przypadku nieruchomość można sprzedać jedynie obywatelowi danego kraju, co jest znacznie trudniejsze i często wiąże się z wyraźnie niższą ceną. Warto również pamiętać, że posiadanie nieruchomości w tych krajach nie daje praw imigracyjnych ani gwarancji otrzymania wizy pobytowej. W skrajnym przypadku może być więc tak, że masz mieszkanie, którym nie możesz zarządzać ani z niego korzystać. Wielu obcokrajowców wchodzi na rynek azjatycki z nawykami z zachodu, gdzie ceny nieruchomości zazwyczaj rosną dzięki ograniczonej podaży i restrykcyjnemu planowaniu przestrzennemu. W Tajlandii, Kambodży i Filipinach rzeczywistość jest inna, rynek jest zdominowany przez ogromną nadpodaż. Deweloperzy mogą budować nowe wieżowce szybko i niemal wszędzie, nawet w gęsto zaludnionych dzielnicach. Co istotne, deweloper nie musi sprzedać wszystkich mieszkań, aby inwestycja była rentowna. Większość zysków zostaje wypracowana na etapie przedsprzedaży, gdy sprzedawane są najlepsze lokale, co pozwala zabezpieczyć finansowanie. Gdy ten cel zostanie osiągnięty, deweloper traci zainteresowanie dalszą sprzedażą w tym obiekcie i skupia się na kolejnym projekcie. Stąd wiele budynków jest częściowo zamieszkanych, a wciąż, często długimi latami, trwa wciąż sprzedaż mieszkań w nich. Skutkuje to stałym napływem nowych inwestycji, które kanibalizują rynek wtórny. Starsze budynki, pozbawione now- nowoczesnego marketingu, szybko tracą na atrakcyjności. Wzrosty cen, o których się słyszy, dotyczą zazwyczaj nowych inwestycji typu premium, a nie wzrostu wartości jednostek już istniejących. Na rynku masowym ceny mieszkań z drugiej ręki często stoją w miejscu lub spadają. Kolejnym problemem jest jakość budowy i późniejsze utrzymanie obiektu. Deweloperzy zawsze mamią wizualizacjami luksusowych części wspólnych, ale w budownictwie masowym pod powierzchnią często kryje się słaba izolacja akustyczna, problemy z instalacją wodną i niestety tania wykończeniówka. Gdy deweloper wyprzeda kluczowe jednostki i opuści projekt, odpowiedzialność przechodzi na zarząd budynku. Ponieważ wiele mieszkań kupowanych jest przez inwestorów pod wynajem, a nie przez stałych mieszkańców, trudno jest zebrać fundusze na remonty. Z doświadczenia wiem, że opłaty do administracji za niezamieszkane mieszkania potrafią być latami niepłacone. Inwestorzy naciskają na niskie czynsze, co prowadzi do zaniedbań. Ekstremalny lokalny klimat, upały, ulewy, wysoka wilgotność błyskawicznie niszczy budynki. Fundusze remontowe są często celowo niedoszacowane na starcie, by przyciągnąć kupców niskimi kosztami eksploatacji. Gdy po kilku latach budynek wymaga kosztownej naprawy fasady czy wymiany wind, brakuje na to środków, co dodatkowo obniża wartość nieruchomości. Pamiętaj również, że kupując nieruchomość w krajach regionu, oprócz Kambodży, wystawiasz się na ryzyko kursowe lokalnych walut.
Ponadto obcokrajowcy rzadko mogą liczyć na kredyt hipoteczny w tajskim lub wietnamskim banku, co oznacza konieczność zamrożenia dużej ilości gotówki w mało płynnym aktywie. Na Filipinach wygląda to nieco korzystniej dla obcokrajowców. Porównując to z rynkiem kapitałowym, zdywersyfikowany portfel inwestycji może przynieść średnio siedem do ośmiu procent rocznie przy pełnej płynności. Inwestycja w tajskie mieszkanie często daje realny zwrot z wynajmu na poziomie trzy do pięciu procent i to przed odliczeniem kosztów napraw, prowizji agentów i okresów przestoju. Dla większości obcokrajowców w Tajlandii wynajem jest znacznie lepszym rozwiązaniem niż zakup. Daje on elastyczność w obliczu zmieniających się przepisów wizowych, potrzeb zawodowych czy pogarszającego się stanu budynku. O pozostałych krajach za chwilę. Oczywiście istnieją wyjątki. Yy, luksusowe projekty od renomowanych deweloperów w najlepszych lokalizacjach potrafią trzymać wartość, ale wymagają ogromnego kapitału i gruntownej wiedzy. Istnieją również lokalne rynki nastawione na turystykę i zdominowane przez domy na wynajem, jak Phuket lub Bali, gdzie napłynęło w ostatnich latach dużo pieniędzy z Rosji i Chin i korekta cenowa dopiero się zaczyna. Można również szukać okazji cenowych z drugiej ręki, tak, owszem, zdarzają się. A teraz jeśli chodzi o poszczególne kraje. W Tajlandii rynek stał się rozwarstwiony bardziej niż kiedykolwiek. Jeśli planujesz zakup taniego kondo na obrzeżach Bangkoku, ryzykujesz, że zostaniesz z nim do końca życia. Płynność w tym segmencie niemal nie istnieje. Deweloperzy, widząc, że banki masowo odrzucają wnioski kredytowe lokalnej klasy średniej, porzucili budowę tanich lokali na rzecz segmentu premium powyżej dziesięciu milionów batów. Z drugiej strony ceny gruntów w stolicy skoczyły o osiemnaście procent w ciągu ostatniego roku, co oznacza, że tanio to już było. To sztucznie podbija średnie ceny rynkowe, mimo że sprzedaje się mniej jednostek. Na popularnej turystycznej wyspie Phuket ceny domów, szumnie zwanych willami, wzrosły o osiem do dwudziestu procent. Inwestorzy, głównie rosyjscy i chińscy, mm, oszaleli na punkcie wyspy. Grozi to bańką spekulacyjną, ale to dopiero przed rynkiem. Na Filipinach, według raportu Colliers Philippines, rynek przechodzi bolesną kalibrację. W samej Metro Manila straszy trzydzieści tysięcy niesprzedanych mieszkań. Dlaczego? Ponieważ masowy eksodus chińskich firm hazardowych zostawił po sobie pustostany w Makati i Manila Bay Area. Deweloperzy wstrzymali wszystkie projekty w stolicy i przenieśli się do mniejszych miast. Z kolei Global Property Guide z tego roku zauważa, że realne ceny w prestiżowych dzielnicach biznesowych spadły o trzy przecinek siedem procent po korekcie o inflację. Nawet pracujący za granicą Filipińczycy, którzy dotąd inwestowali w Manili, wolą teraz domy z działką w prowincjach takich jak Cavite czy Laguna.
A z kolei, jak zauważa Santos Knight Frank, szansa drzemie w decentralizacji i nowej infrastrukturze w Cebu czy New Clark City. Z kolei w Kambodży rynek w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku jest w fazie dojrzałej korekty. Skończyły się czasy łatwych pieniędzy z Chin. Według raportu Knight Frank Kambodża mamy do czynienia z, z gospodarką dwóch prędkości. Przemysł kwitnie, ale rynek mieszkaniowy w Phnom Penh walczy z nadpodażą przekraczającą, uwaga, siedemdziesiąt dwa tysiące mieszkań. Mimo to raport Kambodża The Final High Yield Destination promuje ten kraj jako miejsce o najbardziej liberalnym prawie własności dla obcokrajowców. Kluczowym atutem jest pełna dolaryzacja gospodarki. W dobie wahań bata czy peso inwestycja w nieruchomości rozliczane w dolarach jest traktowana jako bezpieczna przystań. Jeśli deweloper oferuje Ci plan ratalny bez banku, to bądź czujny. To często akt desperacji, by zapełnić budynek. Najciekawsza obecnie sytuacja jest w Malezji. Jest to obecnie rynek dla ludzi o mocnych nerwach, ale lubiących stabilność. Nie znajdziesz tu dwudziestoprocentowych skoków wartości, ale ryzyko wtopy też jest minimalne. Prawdziwym hitem tego roku jest stan Johor. Dzięki planowanemu na koniec roku otwarciu połączenia kolei, szybkiej kolei z Singapurem ceny w okolicach stacji rosną szybciej niż gdziekolwiek indziej. Deweloperzy wykazali się tu niespotykanym w Azji rozsądkiem i ograniczyli nowe budynki o osiemnaście procent, aby rynek mógł wchłonąć istniejące dwadzieścia osiem tysięcy niesprzedanych lokali. Więc najbezpieczniejszy wybór to nieruchomość typu, typu landed, czyli dom szeregowy w skomunikowanej dzielnicy Selangor. Tak więc azjatycki rynek nieruchomości w obecnym roku przypomina randkę w ciemno. Wizualiz-, wizualizacje są piękne, ale rzeczywistość weryfikują raporty techniczne i wyciągi z konta lokalnej klasy średniej. Inwestuj tam, gdzie stoi realny popyt, a nie tylko lśniący billboard i palmy na tle słońca.